Halo, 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 Halo. Co trąbisz? Roman, nie krzychu, krzychu mam dla ciebie biznes. I ja mu tego, no tego tamtego, no wiesz tego, kurpacz jaka sztuka. Co ty robisz, zostaw. Czekaj! Teraz po cichu! Krzychu, nie zrób czegoś głupiego! Tobie też nie działa ten messenger? Nie! Boże wszechmogący! Co jest? Dzida Krzychu! Jakby Juta miało nie być! Wszyscy razem spotkamy się. Cześć, cześć. Czemu trzymasz rower w salonie? Bo mnie stać, a kto w ogóle jest na tych obrazach? Twój stary. お待ちどうさま幻想まみれこの街の演奏玉たま玉一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプランサーうちらの出番